Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars, moi drodzy, i dzisiaj przyszedł czas, aby sobie porozmawiać o pewnym graczu, który powrócił do topki, moi drodzy. Gracz, który no dosyć długi czas nie wbijał tak naprawdę, a przez wielu graczy jest uważany za najlepszego laderowego gracza, czyli osoby, która jakby puszuje pucharki, no bo wiecie, że ci, co są pierwsi na świecie, no niekoniecznie są tak dobrzy jak ci, co grają na finałowych mistrzostwach miesiąca, czy wygrywają Mistrzostwa Świata. Jest to dosyć logiczne, bo przy wbijaniu pucharków tak naprawdę trzeba poświęcić bardzo dużo czasu, no a niekoniecznie aż tak dużo skilla jak na Mistrzostwach Świata, ale to myślę, że wiecie, moi drodzy. Zaraz sobie do tego przejdziemy i omówimy to wszystko, ale jeszcze zanim zaczniemy, to zostawcie oczywiście, moi drodzy, łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, zasubskrybujcie kanał i przede wszystkim, moi drodzy, wpisujcie kodzik panda w sklepie, tak jest po pół roku. Po tym, jak oczywiście kod twórcy został mi zabrany, no to, moi drodzy, mam go z powrotem, jest znowu kod panda, więc jak kupujecie jakieśkolwiek pakiety gemów, karnety, moi drodzy, skiny, wszystko co kupujecie, pamiętajcie, wchodźcie do sklepu, sprawdzajcie, czy u góry pisze wspierasz pandę, jak nie, przeskrolujcie na koniec, wpiszcie kod panda, zajmuje to sekundę, tak samo jak, moi drodzy, kupujecie na Supercell Store, bo ja na przykład większość rzeczy kupuję na Supercell Store, tam też jest przy kupowaniu zakładka wpisz kod twórcy, no to wpisujcie kodzik panda, mega dziękuję naprawdę wszystkim za wsparcie i bardzo się cieszę, że wreszcie znowu, moi drodzy, odzyskałem ten kod. Będę mógł jakieś sneak peeki robić i tak dalej, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale dobra, przejdźmy już sobie do, moi drodzy, głównego tematu odcinka, wejdźmy sobie w topkę i wejdźmy sobie, moi drodzy, w topkę globalną pucharków. Jak widzicie, Prime Aspect, moi drodzy, Prime Aspect, czyli oczywiście Aspect, gracz, moi drodzy, który w starym systemie pucharkowym miał 175 tysięcy pucharków, więc Hyra go przegonił o 5 tysięcy, bo wiecie, że on wtedy wbił 180, potem minął go Adonis, no i potem Hyra wbił 200 tysięcy i teraz, moi drodzy, Aspect powrócił. Jak widzicie, jest w klanie, który się nazywa 200 tysięcy, czyli chce on wbić 200 tysięcy i ma już w tym momencie 112 tysięcy, czyli ma 4 tysiące przewagi nad osobą, która jest druga. Więc dosyć ciekawie, bo sezon dopiero co się zaczął tak naprawdę. Zobaczcie, mamy 24 dni do końca. Co prawda ten sezon jest krótszy. Szczerze, nie wiem, czy wbije on te 200 tysięcy, zobaczymy, bo na razie dopiero co się zaczął sezon, więc wszystko jest jeszcze możliwe, ale no wydaje mi się, że może być mu ciężko, no bo jak wiecie, mieliśmy trzech graczy, którzy <laughs> próbowali tak naprawdę to wbić. Mieliśmy, moi drodzy, Hyrę, któremu się to udało, mieliśmy Radana, który próbował w tamtym sezonie, tamten sezon był najdłuższy. No i dosłownie minął on Adonisa, gdzie Adonis też grał w sezonie, który jest najdłuższy. No jak widzicie, czwarty na świecie jest właśnie Prime Aspect, który, moi drodzy, wbijał to na tym starym systemie pucharkowym, ale też nie do końca, moi drodzy, bo jak ktoś z was nie pamięta, to wtedy był taki sezon, gdzie połowa sezonu była na starym systemie, a połowa sezonu była już na nowym, więc jakby nie wprowadzili tej zmiany od samego początku sezonu, tylko w połowie, więc tak jakby teraz wprowadzili coś nowego i masz 24 dni na wbijanie w tym nowym sezonie, dzięki czemu ma on właśnie tak dużo prestiżu, bo zobaczcie, ma on 97 prestiżu, a grał tak naprawdę w starym systemie, znaczy no w tym pierwszym jakby nowym sezonie zagrał, tak można powiedzieć. A moi drodzy, na przykład jak sobie wejdziemy u mnie w klanie, no ja mam 10 prestiżu akurat, ale zobaczcie, wejdźmy sobie na przykład na... Możemy wziąć Bartusa, który nic nie wbija, zobaczcie, ma 85 tysięcy, a ma on 16 prestiżu, bo właśnie w tym ostatnim sezonie to on też chyba wbił sobie wtedy 100 tysięcy. Tak samo Przygodix, tylko że Przygodix w tamtym sezonie wbił bardzo dużo i Przygodix jest pierwszy w Polsce, więc ma on 26, ale on i tak miał już z 20 chyba, jak dobrze kojarzę, więc generalnie przez to ten aspekt ma aż tyle, mimo że nie puszował w tych nowych sezonach. A zobaczmy z ciekawości, ile ma Hyrac, chyba coś koło 200, no 248 i ma on Alien Fame'a, też ciekawe, moi drodzy. Więc dobra, wejdźmy sobie może na konto tego Prime Aspekta, zobaczmy, jak to się tutaj prezentuje. Ma on wbitego, moi drodzy, Mastera trójkę, więc w międzyczasie jak nie wbijał sobie pucharków, no to cisnął, jak widzimy, moi drodzy, rankę dziki. Więc tak to się prezentuje. 81 tysięcy winów na trójkach, 2000 na solo, 5000 na duo. W tym sezonie też ma Mastera. Zobaczmy sobie staty konta. 73 postacie na 35 ranku. Nie wiem, czy to były wszystkie możliwe, te stare, bo nie pamiętam, ile było wtedy postaci, jak zmienili, więc nie mam zielonego pojęcia. No i moi drodzy, konto utworzone w 2019 roku. No tutaj oczywiście legendarna dwójka mistrzowska, no to już ma mniej znaczenia. No i aktualnie 112 tysięcy, najwyższe pucharki, no to oczywiście te 175 tysięcy. Sprawdźmy sobie tutaj jego konto, jak to wygląda. Widzę, że leci podobną taktyką co Hyra, czyli wbija sobie co 100, bo widzimy, że ma 1310, 1310. Tutaj, moi drodzy, jeszcze ma pewnie niektórych poniżej 1300, czy już wszystko zdążył na 1300 wbić? Chyba już większość ma na 1000, nie, jeszcze ma 1200, tutaj 1000 niektóre. Aha, czyli jednak on nie robi jak Hyra, bo Hyra robi tak zawsze, że wbija wszystko na 1100, potem wbija wszystko na 1200, 1300, a widzę, że tutaj, moi drodzy, aspekt działa troszeczkę inaczej, mianowicie wbija od razu wszystko na 1300, więc nie co 100, tylko od razu 1300. Ciekawa, ciekawa sytuacja, moi drodzy, że działa to w ten sposób. Zobaczymy, jak mu pójdzie przez cały ten sezon. Jestem ciekaw, moi drodzy, jak to będzie wyglądało. No jeszcze troszkę postaci mu to zostało, jak to wbije, no to będzie miał, nie wiem, ze 100, 120 tysięcy, może trochę więcej. Case jeszcze nie ma na 1000. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dajcie znać w komentarzach w ogóle, co sądzicie o tych wszystkich graczach, co właśnie wbijają. Kto waszym zdaniem jest najsilniejszy? Czy jest to Hyra? No dużo osób właśnie twierdzi, ja też zresztą, że Hyra nie wbijał tego legitnie, nagrywałem filmy, możecie sobie posprawdzać. Nieważne, mamy jeszcze Radana, mamy Adonisa, mamy Aspekta, no i mamy jeszcze tam parę osób niżej, ale no myślę, że z tej czwórki możecie napisać w komentarzach, kto waszym zdaniem legitnie wbijał, kto nielegitnie. Może część z was będzie twierdziła, że Hyra legitnie, może część z was będzie twierdziła, że nie wiem, Adonis oszukiwał czy cokolwiek. Piszcie po prostu w komentarzach, co sądzicie na ten temat i któremu z tych graczy kibicujecie w tym wyścigu o topkę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No na razie Aspekt w tym sezonie właśnie ciśnie, reszta no oczywiście nie gra. No nikt normalny nie będzie dwa sezony z rzędu puszował. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie, czy faktycznie minie Hyrę. Chciałbym, żeby minął, bo byłoby na pewno ciekawe i w przyszłym sezonie Hyra by pewnie znowu grał, żeby wyprzedzić tutaj Aspekta, więc zobaczymy, jak to się, moi drodzy, potoczy. Mamy jeszcze przy okazji community event z tymi, moi drodzy, masteriami, jakby ktoś z was jeszcze nie wiedział. Oczywiście te masterie zostaną usunięte, moi drodzy, przy najbliższej aktualizacji. Mogę wam zdradzić małego sneak peeka, kiedy ta aktualizacja będzie. Mianowicie, moi drodzy, Brawl Talk będzie na 99% 21 czerwca, a jak wiecie, update jest kilka dni po. Ale moi drodzy, co jest jeszcze ważne, mamy tutaj, jak widzicie, arenę zadymy i ona się kończy za 15 dni i 20 godzin, co by nam dawało 24, moi drodzy, czerwca, więc najprawdopodobniej 24 albo 25 czerwca będzie nowa aktualizacja i wtedy usuną masterię. Oczywiście zostaną one zamienione na rekordy i część nagród z masterii, czyli, moi drodzy, takie nagrody jak na przykład tutaj gold, powerpunkty, kredyty i tak dalej, no to to wszystko aż do golda, no to te nagrody zostaną przetransportowane do nowej Alei Pucharków, bo ona się troszeczkę zmieni, inaczej będzie wyglądało i zostanie przedłużona z 70 tysięcy na 100 tysięcy, więc będzie po prostu dłuższa ta alejka i właśnie te nagrody z wszystkich tych postaci zostaną wrzucone do tej alei pucharków, a moi drodzy, te nagrody od golda, czyli właśnie pin, moi drodzy, ikona gracza oraz tytuł będą w nowej zakładce, która się będzie nazywała rekordy. Za dużo jeszcze o tych rekordach niestety nie wiemy. Wiemy, że mają tam działać w taki sposób, że jak, nie wiem, zrobisz jakiegoś triple killa postacią, to ci doda jakieś punkty, coś tam, coś tam, ale nie do końca wiemy. Tutaj mamy oczywiście pokazany Trophy Row, tak będzie wyglądała, moi drodzy, nowa tutaj zakładka Alei Pucharków. Jak widzicie, będzie miała 15 poziomów na dole i u góry mamy właśnie prawy górny róg, tam taką ikonkę z tym okiem, to są te rekordy. Jak to będzie działało? Po polsku jest to nazwane wyczyny, jak widzicie. Wyczyny będą systemem podobnym do osiągnięć, który będzie was nagradzał albo przez grindowanie, czyli właśnie wbijanie sobie gierek postacią, po prostu wygrywanie, albo przez robienie epickich rzeczy waszymi zadymiarzami. Wygrana walki 1 na 3 w trybie knockoutu lub trafienie trzech wrogich zadymiarzy jednym atakiem Mortisa. Wiecie, takie jakieś różne trudniejsze akcje będą powodowały, że będziemy wbijać te jakieś punkty, za które właśnie będziemy odblokowali te tytuły. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciężko mi stwierdzić, czy to jest zmiana na plus, czy nie. Na pewno przedłużenie Alei Pucharków jest na pewno na plus, więc uważam, że spoko, moi drodzy.
Ale zobaczymy, zobaczymy, wszystko się dowiemy w Brawl Talku. Fajnie, że teraz są te masterie, więc polecam sobie grać. Przede wszystkim wbijajcie wszystko do, moi drodzy, srebra trójki. Chyba że macie wszystko na srebro trójki, to możecie wbijać tytuły, tak jak ja, bo ja teraz wbijam właśnie wszystko na tytuły. Zobaczymy, ile tych tytułów zdążę wbić, ale mam nadzieję, że prawie wszystkie wbiję. Teraz mam z 40, to myślę, że jeszcze drugie tyle zdążę wbić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze, ile tych procentów naklepiemy oczywiście. Dobra, możemy sobie jeszcze zagrać jakąś giereczkę na szybko. Co bym tutaj zagrał? Mamy pojedynki, ale pojedynków nie chcę. Knockout, aha, nie tak chciałem zrobić. Chciałem sprawdzić, co to jest. Taka mapa, dobra, też za bardzo jej nie lubię. Solo, no to też średnie. Dobra, chyba sobie walniemy tego Brawlballa. Teoretycznie mogę Griffem. Dobra, możemy tym Griffem, bo ja tak Griffa teraz wbijam, żeby właśnie mieć ten tytuł, więc Griffem sobie coś tam pogramy. Ale zobaczymy, jak to się będzie tutaj prezentowało, moi drodzy. Zobaczymy, jak to się będzie tutaj prezentować, więc lecimy z giereczkami. Mamy tam jakąś Lumi, jakichś wariacików. No oczywiście gramy z randomami. W pucharki mam wywalone, chociaż już w tym sezonie wbiłem chyba 1000 pucharków. Nie jest to jakoś dużo, bo minęło już, nie wiem, z 4-5 dni sezonu, więc mógłbym na spokojnie mieć więcej. I nie wiem, czy też jakoś w wakacje nie podbiję sobie wyżej, na przykład rekord na 120 tysięcy pucharków. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, może coś pogramy, wszystko się okaże, zobaczymy, jaki update'ik wleci oczywiście, bo teraz ten update, co wleci, to on musi być gruby, dlatego że przez wakacje, jak wiecie, Supercell ma też wakacje, więc oni jakby nic nie robią w BS-ie i w innych gierkach swoich, więc no muszą walnąć coś ciekawego, żeby graczom się nie nudziło przez całe wakacje, no bo kolejna aktualizacja będzie końcem sierpnia albo nawet początkiem września, więc no zobaczymy, co tam ciekawego, moi drodzy, wymyślą. No i udało się wygrać fajnie, 285 punktów jeszcze do tutaj Masterii, więc na spokojnie sobie będę grał, podbijał tytuły na live'iczkach, moi drodzy, będziemy sobie pykali. Zapraszam również bardzo serdecznie wszystkich na mój drugi kanał, kanał Panda Off, moi drodzy, kto z was jeszcze nie subskrybuje, wbijajcie, macie linka w opisie, możecie wejść, wpisać właśnie tą nazwę, co wam się wyświetla w tym momencie na ekranie na YouTube'a, wbijcie, zasubskrybujcie, tam są najlepsze momenty z live'ów oraz również odcinki z Clash Royale'a, bo dużo osób teraz gra znowu w Clash Royale'a, sam też wróciłem do Clash Royale'a, nagrywam odcinki, tam też działa mój kod twórcy, więc polecam wbijać, zostawcie suba, moi drodzy, ja już wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się.